Pytanie, które dzisiaj otrzymuje Jezus, czy wolno mężowi oddalić żonę, o którym wiemy, że jest tylko zadane po to, aby Jezusa wystawić na próbę, jednak w jego uszach, w jego sercu brzmi bardzo konkretnie, bo to właśnie Józef, ojciec ziemski Jezusa, chciał oddalić Maryję, swoją żonę. Dokładnie to samo greckie słowo pojawia się tutaj i w tej historii sprzed narodzenia Pana Jezusa, kiedy to, jak pamiętamy, gdy Józef odkrywa, że Maryja jest w ciąży, wiedząc doskonale, że nie on jest mężem, nie bardzo potrafi zrozumieć tę sytuację, nie bardzo potrafi sobie z nią jakoś poradzić, więc ostatecznie idzie za tym, czego uczył Mojżesz, a więc chce dać jej rozwodowy list, chce ją po prostu oddalić od siebie. Więc nie jest to tylko jakaś czysta teoria w uszach Jezusa, ale coś, co przeżywali jego rodzice, mówiąc już tak ogólnie, jeśli mamy na myśli świętego Józefa. Ale pamiętamy też, jak ta historia się skończyła. Józef, który podjął decyzję, by potajemnie Maryję od siebie oddalić, otrzymuje w nocy jasny znak, jasną wskazówkę, konkretne słowo. Józefie, nie bój się wziąć do siebie swojej małżonki Maryi. Zatem Józef, choć podjął już decyzję, zmienia ją na podstawie słowa, które otrzymuje. I to jest jego wielkość, to jest ta niesamowitość, którą w Józefie odkrywamy, że mimo że coś rozerwało jego serce, coś sprawiło, że cierpiał być może najmocniej w swoim życiu do tej pory, kiedy odkrywa, że Maryja jest w stanie błogosławionym, on jednak potrafi swoją decyzję zmienić, by była zgodna z wolą Pana Boga. Zatem to, co dzisiaj otrzymujemy w Słowie, to pytanie, na ile Twoje serce jest gotowe, aby zmieniać decyzje, które podejmujesz, które wydają Ci się być może zupełnie prawidłowe, zupełnie dobre albo korzystne dla Ciebie. I tu nie chodzi o to, żebyśmy wszystkie decyzje, które podjęliśmy do tej pory, nagle zaczęli na nowo rozważać, bo byśmy prawdopodobnie zwariowali. Rzecz raczej w tym, aby pytać siebie samego, czy moje serce dziś jest gotowe przyjąć to, co mówi Pan Bóg. Albo inaczej, czy w sytuacji, w której znalazł się Józef, w jakiejś sytuacji bardzo trudnej, z której po ludzku nie ma wyjścia, czy masz odwagę wierzyć, że to wyjście jednak jest? Być może na dziś zakryte przed twymi oczyma, może nawet twoja wyobraźnia nie podpowiada ci rozwiązania jakiegoś najbardziej abstrakcyjnego. Uważasz, że go nie ma. Ale czy twoje serce, czy twoja wiara dzisiaj dopuszcza taką myśl, że z każdej trudnej sytuacji jest wyjście, ponieważ istnieje Pan Bóg? Jeśli wrócimy sobie do pierwszego czytania, Mamy ten moment, kiedy Adam po raz pierwszy nadaje imię, czy nazywa tę, którą otrzymał od Pana Boga jako pomoc. Kiedy ją widzi, zawołał w zachwyceniu, mówiąc: to jest dopiero kość z moich kości, ciało z mojego ciała. Ta będzie się zwała niewiastą, bo ta z mężczyzny została wzięta. Adam po raz pierwszy nazywa Ewę, ale nie po raz ostatni. Na razie wszystko jest pięknie, są w raju, otrzymali trzy nakazy, aby być płodnymi i rozmnażać się. Adam otrzymał nakaz, aby strzegł raju i uprawiał go. I wreszcie, aby nie spożywali owocu z tego drzewa, które było w środku ogrodu. Historia tak się potoczyła, że wszystkie te słowa, które dał Bóg, wszystkie nakazy złamali albo nie dopełnili ich. Zależy, z której strony sobie spojrzymy. Bądźcie płodni i rozmnażajcie się. Ale tak długo, jak czytamy Księgę Rodzaju do grzechu, oni pozostają we dwoje. Mieli strzec ogrodu, a jednak dopuścili, że wąż przekradł się w jakiś sposób, że mógł ich zacząć kusić, mógł ich zaatakować. No i wreszcie najbardziej oczywiste to to, że nie zachowali zakazu spożywania owocu z drzewa, które było na środku Edenu. Spożyli i Ewa, i Adam i tym samym ściągnęli na siebie śmierć. Niejako zaprosili ją do swojego życia, co, jak doskonale pamiętamy, skutkuje tym, że muszą odejść z Edenu. I tu nie chodzi o geografię, nie chodzi o to, że mają iść na wschód, ale rzecz w tym, że oddalają się od Pana Boga, przestają doświadczać Jego obecności. Jeśli Bóg jest źródłem życia, jeśli On jest źródłem nadziei, pokoju, to oni oddalają się od Niego. No i skutek może być tylko jeden. Człowiek zaczyna żyć w niepokoju, w jakiejś ciągłej gonitwie, żeby chociaż skrawek sensu złapać, odnaleźć. I za każdym razem okazuje się, że nic z tego, że już, już wydawało się, że coś z tego życia mam, że coś zaczyna się układać, że coś wreszcie udało mi się zbudować, ale każda kolejna burza weryfikuje bardzo boleśnie te moje mniemanie i okazuje się, że znowu jest ciężko, że znowu jest mi trudno spojrzeć na siebie, na swoje życie, na moją historię, a może szczególnie na przyszłość i powiedzieć: o, wszystko jest dobrze, wszystko się układa, wszystko jest super. Skąd więc możemy znaleźć nadzieję, będąc czy to w sytuacji Józefa, który dostaje jakąś fatalną nowinę, że małżonka jest w stanie błogosławionym, ale nie on jest ojcem, albo będąc w pozycji Adama i Ewy, którzy wygnani z raju, wygnani z dala od Boga, Nie dość, że cierpią sami w sobie, to jeszcze są wrogami jedno dla drugiego, bo ta Księga Rodzaju nam ostatecznie relację Adama i Ewy po grzechu ilustruje. Skąd mamy, Panie, wziąć nadzieję? Wygnałeś nas sprzed Twojego oblicza i teraz błądzimy jakby we mgle. Szukamy, ale nie potrafimy znaleźć. Co mamy zrobić? I odpowiedź przychodzi paradoksalnie od Adama, który w zasadzie jest praojcem wszystkiego, co się rozsypuje. Jest naszym pra, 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 pradziadkiem, moglibyśmy jeszcze pewnie z pół godziny to pra, pra wymieniać, w tej linii porażek, w linii popełniania błędów. A jednak to on, powodowany łaską, przywraca nam nadzieję. Za chwilę przyjdzie ten moment, gdybyśmy czytali trochę dalej jeszcze ten fragment Księgi Rodzaju, po grzechu, okazuje się, że Adam nadał swojej żonie imię Ewa, bo ona stała się matką wszystkich żyjących. To hebrajskie słowo Hawa, od którego my wyciągamy imię Ewa, ono pochodzi od czasownika żyć, od tego, co po prostu z życiem związane. Ale zaraz, zaraz, Adamie, jaka znowu Hawa, jaka Ewa, jaka żyjąca, jaka matka żyjących, skoro na razie jedyną rzeczą, którą potrafiliście spłodzić, to jest śmierć, to jest grzech, to jest wszelkie przekleństwo. To skąd takie imię? Raczej matka śmierci. To imię pasowałoby w tym kontekście do Ewy bardziej. A jednak Adam mówi: nie, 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 to jest matka wszystkich żyjących. Ale jakich wszystkich żyjących, skoro jeszcze nikt się nawet nie urodził? To jest ewidentne odniesienie do obietnicy, którą wcześniej dał Pan Bóg. Tak jakby Adam był zapowiedzią tego, co zrobi Józef, który podjął decyzję, ale usłyszał słowo i mówi: a, okej, dobra, to zmieniamy wszystko w takim razie. Nawet nie decyzję, ale zmieniamy myślenie. Adam ewidentnie wraca do obietnicy, którą dał Pan Bóg po grzechu. Kiedy mówi do węża: jesteś przeklęty spośród wszystkich zwierząt i wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Będzie ciągła walka, ciągłe zmagania, ale efekt jest tylko jeden: moje zwycięstwo. I potomek niewiasty zmiażdży ci głowę, zniszczy ciebie, pokona ciebie. I kiedy Adam nadaje imię Hawa swojej żonie, matka żyjących, musi mieć w sercu to słowo, mówiąc: to przecież z niej, skoro jest moją żoną, pierwszą kobietą, to z niej musi wyjść ten potomek, który w przyszłości zmiażdży głowę węża. Adam jeszcze nie widzi nic, albo inaczej, widzi tylko to wszystko, co zrobił źle, ale ma obietnicę Pana Boga, ma słowo, które daje światło w tych ciemnościach. To jest nadzieja, to, co mówi nam Pan Bóg.
I rzeczywiście w tej niezwykłej intuicji Adam, nadając imię Ewa swojej żonie, pozwala nam zrozumieć, że tak dokładnie było, że to właśnie z niej w przyszłości narodzi się ów potomek, który zmiażdży głowę węża. I to stało się na krzyżu. Chrystus Pan zmiażdżył wszelkie działania złego ducha. Tak, że my dziś jesteśmy wolni. I to jest odpowiedź dla naszych cierpień, dla naszych smutków. Wy, rozpoczynając nowy rok akademicki, z całą pewnością staniecie naprzeciw wielu różnym doświadczeniom. Niektórych z nich nie będziecie potrafili przejść nietknięci, w tym sensie, że być może was poranią, być może sprawią, że będziecie tracić nadzieję, zapał, chęć do tego, by iść dalej. Taka jest prawda chyba o nas, że dość łatwo jest nas zniechęcić. Człowiek dzisiejszych czasów może być mocny w gębie, może być mocny w komentarzach w internecie, ale kiedy staje naprzeciw realnych doświadczeń, rozsypuje się bardzo szybko. Więc potrzeba nam tej postawy Józefa, potrzeba tej postawy Adama, który ze słowa czerpie siłę. To nie znaczy, że będziemy nietykalni, że nic nas nie zrani, że nic nas nie uderzy. Nie, nie, będziemy mieli jeszcze wiele, wiele siniaków na sercu i prawdopodobnie na innych częściach naszego ciała, ale jeśli zachowamy słowo, które daje Pan Bóg, ono nas przeprowadzi. I zobaczcie, sam początek dzisiejszego pierwszego czytania, kiedy Bóg mówi, nie jest dobrze, brzmi troszkę jak pewien żart, bo do tej pory Księga Rodzaju cały czas nam powtarza, wręcz już do znudzenia w tym refrenie, i to było dobre, było dobre, było dobre. Wszystko, co Bóg stwarzał, było dobre. Od samego początku. Pan Bóg stworzył niebo i ziemię. Super, to było dobre. Stworzył morze. Fantastyczne. Stworzył to, stworzył tamto. I zawsze mamy komentarz, Bóg widział, że było dobre. I nagle pojawia się jakaś rysa, jakieś pęknięcie, jakaś niedoskonałość. Bóg mówi, no nie jest to dobre. Ale co nie jest dobre, Panie Boże? No, żeby mężczyzna był sam. To, drogie Panie, jest taki sygnał ważny dla was, że Pan Bóg, stwarzając wszystko, mówi, o raju, czekaj, coś tu mi nie wyszło, czegoś, co jest, co nie tu? I Duch Święty prawdopodobnie, jak to On podpowiada, niewiasta. Aha, no nie jest dobrze, prawda, żeby mężczyzna był sam, trzeba jeszcze stworzyć, czy zbudować dosłownie, jak mówi Księga Rodzaju, zbudować Ewę. Ale mówiąc zupełnie serio, to jest pewien schemat, który genialnie pozwala nam odbudowywać nadzieję.
Kiedy Pan Bóg mówi nie jest dobrze, to nie znaczy, że jest to jakiś błąd, że nagle wkradł się w cały przepiękny system stworzenia jakiś chochlik, który namieszał. Nie, nie. Kiedy Bóg mówi nie jest dobrze, to znaczy jeszcze nie jest dobrze. Albo inaczej, jeszcze nie skończyłem. Powoli. Kiedy my mówimy, no nie jest dobrze, żeby moje życie wyglądało tak. No nie jest dobrze, żeby mi się tak nie powodziło, to Pan Bóg mówi na tym chwilunia, ja jeszcze nie skończyłem. Troszkę cierpliwości. I rzeczywiście za moment sytuacja jest rozwiązana. Kiedy Pan Bóg stwarza Ewę, wszystko jest już na swoim miejscu. Więc kiedy dzisiaj jako Józef czy jako Adam widzimy, że coś poszło nie tak w naszym życiu i prawdopodobnie winnym jestem ja, to możemy zwrócić się do Niego, do Pana Boga. I On powie, to nie jest dobrze na razie, ale ja wszystko mogę naprawić. Ja mogę wszystko zmienić. Bo przecież już to zrobił, dając nam swojego Syna, który wszystkie nasze błędy, wszystkie grzechy, to wszystko, co zrobiliśmy źle, zamienia na dobro. Wracajmy zawsze do Słowa, do tego, co mówi Pan Bóg, do tego, jak nam mówi. Trzymając się Słowa, na koniec otrzymamy Jego łaskę i odkryjemy, że faktycznie wszystko jest dobrze, jeśli tylko staramy się być blisko Niego i słuchać tego, co mówi. Niech Pan obdarzy was pokojem.